Prezes Fundacji Polskie Dzieci. Natalia opowie nam o działaniach fundacji i doświadczeniach w promowaniu edukacji żywieniowej wśród, wśród dzieci. Także zapraszamy.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Ja opowiem nie tylko o fundacji, ale też, żeby nawiązać do całego szkolenia, całego kursu, w którym fundacja miała przyjemność <clears throat> wziąć udział, żebyście też wiedzieli, jak to wyglądało ze strony praktycznej. Kasia super opowiedziała o tym, że było takie wydarzenie, że było, był taki kurs dla uczestników z całej Polski. I tutaj jak rozmawiałyśmy, żeby pokazać takie case study, czyli tak naprawdę ja bym chciała wam pokazać to, co się wydarzyło, to, co się zmieniło i jaka zmiana społeczna, jaka innowacja społeczna wywiązała się też w Fundacji Polskie Dzieci kropka org. Teraz ja popatrzę, czy tu się dobrze będzie klikać. Różowe okulary. I teraz sobie myślicie, dobra, Fundacja Polskie Dzieci, a tu ludzie w różowych okularach. To jest taka chwila refleksji, kiedy myślimy o tym, co robimy, jak robimy i nagle uświadamiamy sobie, że patrzymy troszeczkę wąsko. Działamy super, z pasją, z impetem, ale patrzymy czasami przez pryzmat tego, jak nam się wydaje. I tak właśnie troszeczkę było, jak wchodziliśmy do projektu Brokerów Innowacji Społecznych. O, tu jest zegarek, czyli nie, prze, nie przegnę z czasem. Nie w tą. Okej. Czekajcie, może jakimś naklejką oznaczymy. Chcę wam powiedzieć, co robimy, bo nie jesteśmy fundacją, która powstała wczoraj, tylko fundacją, która powstała w dwa tysiące szesnastym roku, nawet w dwa tysiące piętnastym, z takiej realnej potrzeby, żeby coś zmienić w zakresie edukacji żywieniowej dzieci. Nasze działania rozpoczęliśmy od warsztatów kulinarnych, żeby dzieci uczyć samodzielności, żeby pokazać dzieciakom, że mogą się ogarnąć w dorosłym życiu. I później zaczęliśmy tworzyć sklepiki szkolne, wychodzić z różnymi... O, jest Dagmara, także chwilkę poczekasz. <laughs> Że można tą edukację połączyć z warsztatami, można edukację robić w praktyczny sposób, ale tak naprawdę my chcemy i chcieliśmy pomóc rodzicom w tym, żeby dzieci za kilka, kilkanaście lat stały się dorosłymi, samodzielnymi ludźmi, którzy będą w pełni funkcjonować w naszym zmieniającym się środowisku.
Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy te dwie postaci. Nie słyszę. Dobra, i kto? Dokładnie. I od tego obrazka zaczęło się szkolenie brokerów innowacji społecznych. To pokazała Ewa Fabry. Ja wtedy się zastanawiałam, co to w ogóle ma wspólnego z całym projektem. I długo się zastanawiałam, aż w końcu pomyślałam tak, nasza fundacja ma wizję, ma pasję, ma zaangażowanie. Cały czas błądzimy, chodzimy, wymyślamy różne rzeczy, cały czas działamy, działamy, działamy. Ale w pewnym momencie pomyślałam sobie, dobra, ale też trochę mamy tego racjonalnego podejścia do tego, co robimy, ale czasami patrzymy zbyt wąsko. Czyli tak jak wam pokazałam te różowe okularki, że pora była je zdjąć. Więc w tym projekcie my zdjęliśmy różowe okularki, żeby spojrzeć na to, co robimy z zupełnie innej perspektywy, żeby uświadomić sobie to, czym jest ta innowacja społeczna. Po co to robimy, dla kogo to robimy. Faktycznie słuchaliśmy się dzieci, inspirowaliśmy się dziecięcymi smakami, ale nie robiliśmy to tego z takiej, jakby to ładnie powiedzieć, z grubej rury. Może tak? I stwierdziliśmy, że okej, musimy to zmienić. No i zrobiliśmy połączenie Sancho Pansy i Don Quixota. I wyszło nam to, że tą innowację jesteśmy w stanie realizować, łącząc tych dwóch ludzików. I tak zaczęliśmy działać przy tym projekcie Social Innovation Brokers. I co się zmieniło? Bo tutaj to, co jest bardzo ważne, chciałabym wam powiedzieć, jak było. Otwieraliśmy sklepiki szkolne, mieliśmy jedenaście na terenie Wrocławia. W, te, w pewnym momencie przyszła pandemia, zamyka sklepiki. Dlaczego? Dlatego, że szkoły potrzebują pomieszczeń na izolatki, na to, żeby po prostu tam przyjmować dzieci. No i może pomyślelibyście, że fundacja stwierdziła, no to już kropka, jesteśmy pozamiatani, ale nie. To było dla nas taką szansą, żeby szukać rozwiązania. No i wyszliśmy z inicjatywą automatu vendingowego. I to też nam otworzyło klapki, że ten automat vendingowy nie może być zwykłą maszyną, którą wstawimy do szkoły. Ale na początku było tak, że faktycznie ta, ta maszyna stała, była naszym narzędziem. Robiliśmy degustację przy maszynie, e, spotykaliśmy się z dziećmi, ale czegoś nam jeszcze brakowało. Na drugim planie mieliśmy edukację żywieniową, czyli strzały warsztatowe. Nie były to warsztaty, które były prowadzone przez cały cykl, że szkoła wiedziała, że w ciągu całego roku ma określoną liczbę warsztatów, tylko my wchodziliśmy do szkoły, realizowaliśmy bardzo ciekawe warsztaty, ale to nie było takie długoterminowe, systemowe działanie. Zaangażowanie społeczne było minimalne, bo nam wydawało się, że poprzez automat, poprzez edukację żywieniową my już budujemy tą społeczność. I wtedy właśnie zaczęliśmy myśleć o tym, coś nam brakuje i w międzyczasie pojawił się jeszcze projekt Inko Akademii. Patrzę, czy jesteśmy wszyscy dorośli. Tak, jesteśmy. E, pewnego wieczoru, to muszę powiedzieć, siedziałam pijąc lampkę wina, czasami można, i pojawiała mi się reklama Inko Akademii. Zgłoś swój projekt, zgłoś swój projekt, działaj, zgłoś swój projekt. Ja mówię, jaki spam. Ale zgłosiłam projekt właśnie innowacji społecznej, że chcemy zmienić podejście do tego, jak robimy. I w, mówiąc w skrócie, po kilku tygodniach otrzymałam informację, fundacja otrzyma finansowanie, Magda, czterdzieści tysięcy euro? czterdzieści tysięcy euro bodajże, na realizację inicjatywy. No i w trakcie stwierdziliśmy, że no to się zmieniamy. I wyszliśmy od tego, inne organizacje też to nam potwierdziły, że najważniejsze jest zaangażowanie społeczne. Czyli, że my musimy, wręcz musimy konsekwentnie budować społeczność wokół naszych działań, ale to, co jest najważniejsze, my musimy się ich słuchać. Dlatego też jedną z tych działek nazwaliśmy Dzieci mają głos, o czym zaraz powiem. Później wchodzi nam edukacja żywieniowa, ale też, co, macie wodę może tutaj jakąś? Bardzo by mi było miło, gdybym gdzieś tu chwyciła szklaneczkę. Eee, dokładnie. Jeżeli chodzi o edukację żywieniową, działaliśmy bardzo prężnie w szkołach, ale stwierdziliśmy, trzeba się cofnąć parę kroczków wstecz i wróciliśmy do przedszkoli. I teraz budujemy program edukacji systemowej dla przedszkoli w zakresie właśnie edukacji żywieniowej i później jak wyjdziecie, tam gdzie się rejestrowaliście, każdy z was będzie mógł dostać takie książeczki, które wydajemy dla dzieci i to właśnie dzieci konsultują z nami treść. Och, dziękuję, to dosięgnę. A ostatnią rzeczą jest to, że mamy automaty. Cóż to się stało? Ostatnią rzeczą są automaty, które wcześniej nazywaliśmy przystankiem Zdrowik, a teraz nazywają się Jem, bo wiem. Czyli my dajemy edukację Dzieci już wiedzą, a wtedy mogą jeść w naszych automatach to, co sprawdzone przez Magdę, naszą dietetyczką, dietetyczkę. Mogą jakby mm, korzystać z jednego z wielu narzędzi, bo też w ramach Jem, bo wiem, my zapewniamy dzieciom dodatkowe rzeczy, takie jak wycieczki, jak warsztaty. Teraz y, planujemy warsztaty na farmach dla dzieci, bo też zrodziła się taka potrzeba, bo my usłyszeliśmy o tym, że oni tego chcą. Aha, jeszcze tu wam pokażę. Na dole widzicie bryloczek. To, co jest też dla nas taką innowacją, że szkoły nam mówiły, że dzieci bardzo często uciekają ze szkoły, kupując śmieciowe jedzenie. No i dla nas był też sygnał, co z tym zrobić. I udało nam się wdrożyć takie gadżety płatnicze i dzieciaki płacą tymi gadżetami płatniczymi. Tylko w naszym przystanku Zdrowik rodzice są szczęśliwi, bo mają pewność, że dziecko kupi bułkę, kupi wodę, kupi produkt, który jest zweryfikowany, który może zjeść podczas zajęć szkolnych, a dodatkowo my też budujemy społeczność, bo rodzice rejestrują się na naszej platformie. Więc to też jest ciekawym przypadkiem case study, że my już budujemy troszeczkę inaczej tą społeczność. Dzieci mają głos. W każdym projekcie, który teraz realizujemy, słuchamy się dzieci, konsultujemy. Tutaj e, <clears throat> mieliśmy spotkanie powołania Rady Dzieci, młodszych dzieciaków, z którymi właśnie konsultujemy książeczki, przygody Zdrowika i Bulby, e, które tak naprawdę mają kluczowy głos w tym, co robimy i jak robimy. Dlatego powołaliśmy Radę Dzieci Młodszych, a w planie mamy powołanie Rady Dzieci Starszych. Chyba to już jest młodzież. Tutaj to też jest żywy przykład. Czytamy dzieciom. Idziemy do przedszkola, bierzemy książkę, warzywa, bo dzieci też nie wiedzą, że por to jest por, jak rośnie por. Myślą, że woda pochodzi z fabryki. Tak dzieci mówią nam w warsztatach. Więc to jest dla nas kluczowe, żeby ta edukacja żywieniowa była praktyczna, prawdziwa, rzetelna, sprawdzona. Testujemy z dzieciakami, czyli wszystko, co jest w naszych maszynach, dzieciaki mają możliwość spróbowania, więc to też wygląda tak, że jak mamy zapełnioną maszynę przekąskami, konsultujemy się z nas- kontaktujemy się z naszymi dostawcami i mówimy: hej, w tej szkole chcemy zrobić degustację, dzieciaki muszą spróbować waszych produktów, wrzućcie nam gratisy, bo najpierw dziecko musi poznać ten smak. I dzieciaki decydują <clears throat> o tym, czy to im smakuje, czy chcą, aby to było wdrożone do naszego automatu.
Więc to jest jedno z narzędzi edukacji. No niezmiennie mamy apetyt na więcej. Nie będę ukrywać, ale w tym roku, tak jak powiedziałam, zrobiliśmy kilka kroczków wstecz, żeby mądrzej podejść do tematu. Jak już powiedziałam, dzieci mają głos, powołaliśmy <clears throat> Radę Dzieci i to, co jest najważniejsze, żeby się nimi inspirować, słuchać, dla nich robić i z nimi robić to, co robimy. Przeczytajcie i odpowiedzcie sobie na pytanie, jak często przypominacie sobie o tym, że byliście dziećmi, że nie, byla, nie, że nie byliście wysłuchani, nie byliście usłyszeni, że ktoś was tylko słyszał. A nam teraz bardzo też zależy na tym, żebyśmy my, jako dorośli, przypomnieli sobie o tym, jak to było, kiedy byliśmy młodzi, mali, kiedy mówiliśmy o tym, jakie mamy potrzeby, żeby te dzieciaki, nasze pokolenie było wysłuchane, zrozumiane i dopuszczone do głosu. Ha! No to jeżeli macie telefon, a zapewne macie, będę miała do was kilka pytań. I bardzo bym prosiła, żebyście zeskanowali teraz albo kod, albo wejdźcie na stronę menti kropka com i wpiszcie ten kod, który się wyświetla. Udaje się zeskanować, czy?
Tak, tak.
Dobra, zejdę z kadru. Udało się? Tak, dobra, jest ok. To przejdźmy dalej. Dobra, dzieci mają głos, a teraz ty zabierzesz głos w ich sprawie. Bo jesteśmy bardzo ciekawi, jakie jest wasze zdanie, można kliknąć. Właśnie. Czy ty odgrywasz ważną rolę w edukacji żywieniowej dzieci? I tu mnie bardzo interesuje właśnie, właśnie, właśnie zdanie każdego z was. Jeszcze zobaczmy, czy słupki podskoczą. Magda, też możesz kliknąć. <laughs> No dobra, ale wygląda to w taki sposób. Ok, ja na razie nie, nie dam wam słowa komentarza, poproszę o następny slajd. I teraz to, żebyście... O, ej, wy jesteście szybsi niż ja mówię. <laughs> Super. Dobra, teraz co tutaj? Kto jest odpowiedzialny za edukację żywieniową dzieci? Inne dzieci, rówieśnicy, dziadkowie, mama, ciocia, wychowawczynie. Okej, rodzina, ja, gmina, social media, otoczenie. Okej, dobra. Też nie skomentuję. Możemy przejść dalej. Tak, tak, tak. Mhm. Dobra, tu widzicie Mnie, tą żółtą postać, to ja, bo każde działanie też testujemy na sobie i widzicie Magdę, dietetyczkę, psychodietetyczkę Fundacji Polskie Dzieci. Magda teraz wam powie kilka faktów i rzetelnych informacji. Dlaczego? Dlatego, że we wszystkim, co robimy, kierujemy się sprawdzoną wiedzą merytoryczną, eksperckością, pasją, zaangażowaniem i oddaję głos Magdzie, która wam podsumuje to, co wy powiedzieliście. Dzięki.
Dziękuję.